Zaczynamy od tytułu, który przyznawali panowie, powiem brzydko, którzy mają długie tutaj rury z przodu. Ci panowie od Kucanego, mistrzowie Polski w Kucanym.
Poeci obrazu, mistrzowie kolorów, tych trzech podstawowych barw, które mieszają tak zgrabnie. Wojtku, czy zechcesz?
Czekaj, jak im posłodzisz jeszcze trochę, to nam ładne zdjęcie zrobią. Z dziewczyną ładną.
Nie, niemożliwe.
Jest szansa, że w końcu raz na zdjęciu wyjdziemy ładnie.
Nie, niemożliwe. Spróbuj, Wojtku, zobacz, tutaj masz napisane.
To? Jaka to jest literka?
M.
Okej. Miss Foto 2009 zostaje pani, to już nie dziewczyny, to panie, z numerem 21 Sandra Sulej.
Tak zdecydowali panowie fotoreporterzy, fotograficy, fotografowie, operatorzy fotopstryki, a także kamerzyści lub operatorzy.
Fotopstryki. Wielu z nich obraża się na określenie kamerzyści.
Operatorzy, tak? Dobrze. Operator to zawsze mówili mi, że operator to jest tam koparki ręcznej albo coś.
Sandra Sulej, Miss Foto 2009.
Teraz wyniki konkursu Miss Warmii i Mazur Publiczności 2009. A zatem przekonamy się, kogo Państwo wybrali, która z pań spodobała się Państwu najbardziej. Miss Publiczności.